Cześć wszystkim, dzisiaj spotyka się z wami Dobry Horror w trzyosobowym składzie, bo jest z nami Łukasz,
Cześć.
Michał,
Hejka.
jestem z wami ja. Przepraszam za swoją niedyspozycję, ale jestem troszkę przeziębiony. To znaczy tak zwane męskie przeziębienie męskie. Mam docencie nasze poświęcenie. Zebraliśmy się do was, dla was, żeby porozmawiać na gorąco o czym?
O, raz, dwa, trzy, wchodzisz do gry. Nowości to
Raz,
O.
była...
dwa, trzy i wszyscy wchodzimy do gry, tak. Od razu odbębnimy formułkę.
Tak.
Dziękujemy bestfilm za
Tak.
bilety, tak. Nie miały wpływ na naszą ocenę. Gdyby wysłał na czosy, to byśmy mogli pertraktować, ale
Nie.
Okej.
musieliśmy te naczosy kupić sami, tak.
Tak.
Ale tak, byliśmy w kinie wczoraj, jako zwieńczenie naszego fajnego dnia, który jakoś tak, podróż do Centrum Komiksu, to porozmawiam pewnie z Łukaszem.
Dziękujemy. Tak. O, super było.
A dzisiaj tylko na kanale Dobry Horror posłuchacie o tym filmie, który no pewnie już też o nim słyszeliście, bo ten film jest dość mocno promowany chyba, nie?
Tak.
Możecie powiedzieć, tak?
Ja widziałem bardzo dużo plakatów w Cinema City i nie tylko.
No tak, tak.
W sieci też widziałem na różnych stronach związanych z horrorem.
Właśnie, właśnie. To jest ciekawe, bo ostatnio też widzieliśmy pewnie też na reklamach, że ostatnio coraz więcej horrorów trafia do kin. Nie wszystkie mają taką promocję jak ten film, a ten akurat ma i pytanie, czy warto, czy czujecie się ciągnięci, czy nie. Na razie niech ktoś powie, o czym ten film jest, bo to Michał słusznie zauważyłeś i ciebie spytam. Jak przeczytałeś tytuł Raz, dwa, trzy, wchodzisz do gry, pierwsza twoja myśl była taka, ale to pamiętam, że to jest znowu o jakiejś morderczej grze i z góry miałeś tego dość, to ja dobrze pamiętam.
I tak i nie. Znaczy, ja mam wrażenie, że to będzie właśnie jakby był już taki tytuł, chyba był raz, dwa, trzy, umierasz ty, czy był, chyba nawet dwa były takie.
Tak.
No ja mam wrażenie, że to było właśnie o tym, że grają, wykonują zadania i ktoś musi je znowu poświęcać, albo jak jeden nie zginie, to drugi, wiecie, ja to nazywam Deadly Game Horror albo coś.
Tak, była też mordercza gra, była taki, ale to był raczej niszowy, na CD widziałem, ale faktycznie było trochę takich filmów.
No ale to nawet ten Circle taki, czy różne, a czy tam nawet Squid Game, chodzi o to, że jakieś zadania mordercze i rywalizują ze sobą. I z jednej strony tak, ja oficjalnie mówię, że mam dosyć takich filmów, a przynajmniej wiem, że one są cienkie zwykle już, bo to jest, się powtarza, ale to jest trochę dla mnie guilty pleasure. Ja czasem lubię się wyluzować przy takich filmach, a nawet się takie to myślałem, że może być dobre, chociaż nie spodziewałem się wiele, ale to nie jest do końca o tym.
Nie jest.
Nie jest do końca o tym.
Nie jest. To Łukasz powie, bo ty powiesz, o czym nie jest, a Łukasz powie nam, o czym jest.
Dobra.
<laughs>
Ten film opowiada o pewnym pewnej rodzinie, która po odejściu ojca, nie wiemy dokładnie w jakich okolicznościach opuścił rodzinę, bo też nie jest wprost wyjaśnione, że zostawił tą rodzinę. Nie wiadomo, czy umarł, czy po prostu opuścił.
Nie, odszedł, powiedzieli, że odszedł.
Odszedł, aha, odszedł.
Tak, tak. W sensie zawinął się, bo coś tam mu się nie podobało. I matka wychowuje trójkę dzieci, nastolatków.
Tak.
Ty dwóch.
Jak to było powiedziane w Stasiu Złej Nodze, ojciec umarł przy porodzie.
<laughs> No.
<laughs>
Jeden z klasycznych, tak.
Tak.
Dobre porównanie, dobrze wspomniałeś. No i właśnie to jest o matce samotnie wychowującej dzieci, która bardzo dużo pracuje i próbuje z całych sił utrzymać dom. No i jeszcze oprócz dzieci na utrzymaniu ma swojego niedawno od jakiegoś dłuższego czasu brata, który jest na bezrobociu.
Brata. Zobacz. Na koloniówce.
Tak, bezrobociu.
<laughs>
<laughs> Na koreniówce, dobrze powiedziane.
Właśnie.
No.
No i się zaczyna ten film od... Jedną z pierwszych scen jest scena...
Nie opowiadaj całej fabuły, tylko streść i clue, bo chcemy przejść do...
Dobra.
No.
Cały ten film opowiada o pewnej klątwie. Klątwie związanej z pewnymi tragicznymi wydarzeniami z przeszłości, która ta przeszłość wpływa na teraźniejszość i wpływa na los wielu, wielu osób. I dochodzi do bardzo makabrycznych okoliczności.
Tak. No to się dzieje w Salem, tak? Czyli kultowym miejscu amerykańskiego horroru, tak?
Tak.
Wiedźmy i tak dalej. To jest tak naprawdę o
O pytaniu.
Tak.
opętaniu, ale o przedmiocie, no, który sprowadza klątwę i zemście ducha z przeszłości, tak? O mściwym duchu, tak? I zaklętym przedmiocie. Trochę po azjatycku to jest tak, gdzie ducha spotkała przykre wydarzenia w przeszłości i on się teraz mści.
Tak.
Faktycznie. I nawiedza jakiś przedmiot, jak na przykład krwawe pantofelki albo takie historie.
Tak, tu mamy nóż.
Tu mamy nóż. Tu mamy nóż opętany, tak jak tutaj słusznie Łukasz zauważył, przez jakąś historię z przeszłości i mściwego ducha, więc dość klasyczny motyw, tak?
Mhm.
Ale to teraz ja powiem, bo ja jako prowadzący mnie nikt pytań nie zada, a chciałbym coś powiedzieć, <laughs> tak?
No to no,
<laughs> Jasne.
jedziesz.
To powiem właśnie tak, że chciałem zadać to pytanie, a to jest pytanie, na które sam sobie odpowiem, że skoro to jest film o opętaniu, to skąd te gry w tytule i skąd taka promocja mówiąca o tych grach i tak dalej, bo jednak ty powiesz, że trochę nie jest o grach, a trochę jest, ale faktycznie to jest film o opętaniu i o mściwym duchu i uważam, że to jest najmocniejsza część tej historii, ale bo w tym filmie pojawia się jednak motyw gry.
Tak,
Chcę powiedzieć, że ten motyw gry jest wykorzystany nie tak, jak Michał się spodziewał, bo faktycznie mamy tu mściwego ducha, który gra trochę z nowymi ofiarami, ale właśnie dlatego, bo właśnie za to się mści, za to, jak z nim zagrali, tak?
Nie spoilujemy za wiele.
tak.
Tak.
No to może ktoś rozwinie ten temat i właśnie powiedzmy,
Nie chcemy tu właśnie wszystkiego spoilować, bo to są plusy filmu i tak dalej, a film jest jeszcze w kinach, ale chodzi o to, że te gry to są elementem backgroundu tego ducha, historii. Tak naprawdę, chociaż one są trochę na doczepkę, <laughs> ale to nie jest też istota tego, tak?
oj, a ja się tu będę, wcielę się w Sylwka i powiem, a ja się z tobą nie zgodzę.
Mhm.
Tak naprawdę.
Ja wiem, co powiesz.
Powiem właśnie, że one nie są na doczepkę, bo tutaj naszym mściwym duchem jest dziecko. Tak? I tak naprawdę duchem, no a tak jak powiedziałeś, one są w kultowym miejscu dla horroru i ze smutną historią, czyli kręcone w Salem.
Nie mówimy więcej, no okej, no.
I po prostu to dziecko stało się ofiarą tego, o co posądzili jego matkę i tak naprawdę zagrali z nim bardzo boleśnie i brutalnie, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
I uważam, że to nie jest na doczepkę, tylko to jest pomysł na background tego ducha, który jak na papierze mógłby wyglądać, jakbyśmy tylko mówili o tym, że sobie dzieci pogrywały z innym dzieckiem, to się skończyło tragicznie, to by mogło wyglądać słabo, ale tak naprawdę wplecione w historię Salem i prześladowania, jak te osoby, które podejrzewały o czary, traktowały osoby podejrzane o czary, tak?
Mhm.
No to tu akurat mamy dzieci, które inaczej nie umiały.
Tak. Dobra, nie.
I to jest bardzo fajne i to pokazuje, że tak faktycznie mogło być.
Okej. No ja chciałem dodać, znaczy może się wyraziłem na doczepkę, ale chodzi, że to jest mylące, tak? Tak jak powiedziałem, to nie jest film o tych grach i one tam nie są aż tak ważne. To jest tylko element budowania historii i klimatu, a nie clue, akcji, że tak się tak wyrażę.
A, tak. Tak, tak, zgadzam się.
I że granie w gry nie jest elementem budowania grozy, tylko historii właśnie tego backgroundu i tego, co się wydarzyło i jaki to ma, tak jak mówiłeś, i tego ducha, tak, w przyszłości.
Nie. No właśnie, to teraz powiedzmy, to zapytamy Łukasza, co ci się podobało i czy właśnie podobało ci się to, o czym mówimy, że z jednej strony to było trochę mylące, bo sugeruje film o grze, a to nie jest film o grach. <laughs>
Mhm. Mi się chyba najbardziej podobały relacje rodzinne między tymi bohaterami. To jest najmocniejsza moim zdaniem strona filmu, bo widać zaangażowanie tych aktorów, te postacie są jakieś, ciekawe są. Te relacje między tymi bohaterami, między starszym a młodszym bratem i między tą siostrą i ich matką, chociaż ta ich matka moim zdaniem nie ma zbyt dużej ilości czasu na ekranie, czasu ekranowego. Ale bardzo mi się podobały te relacje. Widać tutaj taką ogromną miłość. Tutaj siebie nie lubią, czasami sobie dogryzają, ale jak potrzeba, no to wiesz, pędzą, żeby sobie pomóc nawzajem.
To ja teraz powiem i oddam głos Michałowi, bo Michał odpowie, tylko powiem to, co Michał by powiedział, gdybym ja to powiedział.
<laughs>
No.
Zabrałeś mi to, co chciałem powiedzieć. Tak?
Okej.
No więc powiedz, czy się zgadzasz z Łukaszem i co tobie się podobało albo nie podobało.
A czy ja uważam, że to jest...
No i na pewno o tych trochę relacjach, bo wiem, że chciałeś też to zauważyć.
Tak, ja uważam, że to jest największy plus filmu, a przynajmniej pierwszy, który się rzuca w oczy. Bo on unika tego właśnie filmu, tej wady, która jest minusem w takich filmach o grach, czy o zemście tak, że przynajmniej amerykański, bo azjatycki to wiadomo, że ten, ale amerykański to zawsze są jakieś nastolatki wyciągają jakąś grę i my chcemy, żeby oni ginęli. A tak naprawdę ci tu bohaterowie, jest ta pierwsza scena, te pierwsze momenty w tym filmie, kiedy oni tam się umawiają na imprezę, ktoś się kimś zaopiekuje, on tam gra na tej perkusji i to od razu ustawia cały film, bo oni są wszyscy bardzo fajni. I dlatego się kibicuje, a potem te ich wybory w trakcie gry, w trakcie całej fabuły, co kto ten, i było widać, i to było super.
Tak.
To świetnie się udało.
A ja tu dodam i od razu przejdziemy do drugiego wątku, bo oni są z jednej strony strasznie fajni, ale oni są fajni nie dlatego, że są nieskazitelni, tylko dlatego, że są ludzcy, bo zobaczcie, że to jest rodzina z problemami i to każda z tych osób.
Tak, tak.
Tak? I od razu powiem, bo wiem, że dyskutowaliśmy też po seansie, mamy historię opartą w dużej mierze o tym, że bohaterowie muszą unieść ciężar relacji i jak z tego młoda kadra aktorska wybrnęła, powiedzcie. I kogo my tam mamy? Bo mamy dość znane nazwiska.
No przede wszystkim Asa Butterfield, czy Butterfield z Sex Education przede wszystkim i Natalia Dyer, nie wiem, jak się to wymawia, ze
Tak. Tak.
Mhm.
Stranger Things.
No ją się wymawia ta dziewczyna ze Stranger Things, tak się wymawia
Tak, ta
<laughs>
nazwisko.
dziewczyna. <laughs> Tak.
No.
Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
I oni ciągną ten film do góry, chociaż są, no to tego nie mogę ukryć, są tam braki w scenariuszu, ten film mógł być trochę lepszy niż sądziłem, ale nie ma tragedii, ja się na nim dobrze bawiłem i bardzo dobrym pomysłem jest to, że ten film ma krótki metraż,
Tak. Nie.
Nie, ale się nie zgodzę.
bo to co...
Ale to powiem
Nie?
Poczekaj, daj dokończyć.
dlaczego. No, nie zgodzę się, no.
Bardzo dobrze, bo te najważniejsze wątki zostały w sposób dobry, czasami bardzo dobry, wykorzystane w tym filmie. Śmiało, Michał.
Domknięte.
Tak.
Też miałem taką myśl, ale zmieniłem zdanie. Ale najpierw powiem do tych postaci. Ten film może był dlatego bardzo promowany, bo tam są bardzo popularne twarze teraz. Bo Stranger Things i Sex Education to są na topie wśród pewnie widzów, którzy w tym wieku, którzy poszli na ten horror.
To, którzy są targetem, nie?
Tak, tak, czyli Young Adults.
Tak.
I ja powiem, że aktorstwo to jest kolejny plus, bo ta Natalia Dyer fajnie wypadła, ale ten Asa Butterfield to moim zdaniem wymiótł. Jak on był opętany, jak się poruszał nawet, świetnie zagrał, on jest świetny i mówicie, że on jest przede wszystkim ze Sex Education, ale to ja go wygooglowałem, trochę o nim poczytałem i to jest aktor, młodzieńczy aktor, który ma sporo już na koncie.
Tak.
On grał od małego. Wiecie, że on grał główną rolę w Chłopcu w pasiastej piżamie? Główną rolę.
Tak, ja uwielbiam ten film.
No właśnie o to chodzi.
To jest bardzo, bardzo jeden z tych filmów, na których ryczałem i na które się boję, do których się boję wrócić po latach.
No, ja myślę, że to jest przyszłość aktorstwa, bo on jest naprawdę bardzo dobry, już widać, że jest doświadczony. Ja nigdy bym nie przewidział, że on się w horrorowej roli sprawdzi, bo ja go widziałem w Sex Education i w ogóle trudno mi to było przypasować, ale on wypadł fenomenalnie. A Natalia Dyer fajna jest i wiadomo, że dobrze mu ten i to było super.
Tak. Ja dodam, że mnie się ujął też ten młody brat tak naprawdę, bo on na początku było pokazane, jak walczył ze sobą i tak dalej, a to było widać, że jest najmłodszy w rodzinie, ale też jakby w związku z tym ma też najwięcej do uniesienia i w kluczowych momentach, jak na przykład w scenie w szafie, jakby brał na siebie odpowiedzialność.
Tak.
Uważam, że ten młody chłopak uniósł tą rolę też.
Ej, gdyby ten Asa dopakował, to ja bym widział w adaptacji Locke and Key tą trójkę.
A, o!
O, dobry pomysł.
No, chłopczyk by grał młodego, ona by grała tą
Ty, dobry pomysł.
Siostrę.
nastolatkę, no siostrę, a on by grał ten, nie?
Ej,
Bo ta chemia jest między nimi i wszyscy super wypadli.
bo jak kojarzę właśnie naszych podcastów, to mamy taką listę fajnych pomysłów, które już dawno mieliśmy wysłać tam do Netflixa, do HBO, to dopiszemy jeszcze ten.
<laughs>
<laughs>
To bardzo dobry pomysł.
Tak.
Wiecie, co mi się skojarzył ten film, jak teraz rozmawiamy?
No.
On jest trochę podobny do Talk to Me, który też byliśmy w kinie, na którym.
Trochę tak.
No, niektóre tam takie zagrania są podobne, bo na przykład mamy grupę przyjaciół, którzy się spotykają na jakiejś imprezie i tam dochodzi do pewnych dziwnych, tragicznych wydarzeń.
Ale no to są już typowe horrorowe zagrywki, nie? To w wielu tych.
Tak, ale mi takie skojarzenie się po prostu nasunęło na myśl, jak tutaj rozmawiamy.
Mhm. Mhm.
No mamy wspierającą się taką jakby rodzinę. No w Talk to Me mieliśmy pomiędzy...
Tak, z problemami, ale wspierającą się.
Tak, mieliśmy, tak, przyjaciółki, tu mamy rodzeństwo.
No to fakt.
Fajnie jest to rozłożone, te akcenty, że też nie mamy zbyt dużo miejscówek i te miejscówki mają jakiś taki koloryt, w sensie straszą te miejsce.
Mm.
Na przykład ten dom, gdzie tam są problemy ze światłem na przykład, albo gdzieś jakieś miejscówki takie słabo oświetlone, tylko za pomocą księżyca albo jakiegoś padających światła z lamp.
Tak. To miejsce, gdzie znaleźli ten nóż, jest fajne, ta taka chata w tym. W ogóle te są klimatyczne całe to Salem też w miarę.
Tak, fajne.
Fajnie sfilmowane, nie?
Tak, to jest fajne, ale tak mówimy, jakby ten film nam się super podobał, a wiem, że tak nie jest do końca. Więc powiedzcie trochę o słabych stronach.
No nie.
Słaba strona jest jedna, ale jest bardzo poważna. I dlatego ten film jest... On jest średni, no. Bo te detale, takie cząstki składowe to grają.
Tak.
Aktorstwo jest bardzo dobre,
Historia jest niezła.
Historia, znaczy mówię historia tego ducha.
Tak.
Background i to, że ono tam ma takie poważniejsze tony, bo tej matki też.
Background, tak.
Nie chcę tutaj zdradzać, ale jest tam takie, to co kiedyś mówiliśmy przy Smile, że generyczny horrory, bo jest generyczny bardzo, przemyca pewne takie dodatkowe ten.
Tak.
Tutaj to tylko tak po łebkach i jakby troszkę na doczepkę, ale jednak coś tam jest, jakby się zastanowić. Właśnie o tym posądzaniu i o tym bullyingu, tak, ale że więcej nie będę mówił.
Tak.
I te drobne elementy składowe są fajnie przemyślane, ale on...
Ja tylko dodam, sceny, które miały być straszne, to są straszne. Wydaje mi się, że są niektóre i z tym
Tak.
Znaczy...
bujacelem i pojawienie się duchów w przeszłości kółko graniaste, one były takie robiące wrażenie.
Tak. Tak. I później jak oni poszli do tej chaty i tam szukali już nie powiem czego i tam coś się pojawiło, to fajne było, oczywiście to było bardzo, milion razy, ale właśnie po to na takie...
No i dobrze były też pokazane sceny śmierci.
No.
Bo by to, co już widzieliśmy w setkach horrorów, ale to był, nie powiem, że jakiś super oryginalny pomysł, bo też tego tutaj nie było, ale było dobrze pokazane i technicznie, i za sprawą aktorów.
Tak.
No ja się przestraszyłem momentami bardzo.
Ale jak na pytanie o wady, jak na moje pytanie o wady, za dużo mówicie, co wam się podobało.
Ale tam był poza kadrem bardzo.
<laughs> Także
Nie tak, te śmierci to były poza kadrem, bo to było pewnie dla młodszej widowni i tak dalej.
Tak.
tak.
No ale okej. Ale jeden błąd bardzo obniża. On właśnie na poziomie scenariusza się wywraca ten film, bo tak jak mówiłem, wszystko jest po łebkach. Tam wszystkie te pomysły zostały
Nie do końca wykorzystane.
Nierozwinięte.
nie wygrane, tak. Bo tak jak mówimy, na początku oglądam jako zarąbiście generyczny horror, tam było, i gdyby nie to i te ich relacje, to bym powiedział, o Jezus, ale to będzie kaszan wielki. Ale polubiłem ich, mówię, dobra, pokibicuję ich i ten. I później zobaczyłem to jak oni powiedzieli o tej, znaczy jak ta historia tego noża i tego wszystkiego ten, to mówię, o, to jest fajna historia, tylko co oni ją zrobili? Opowiedzieli ją całą za jednym razem, w najgorszy możliwy sposób, pojawia się i mówi wszystko, nie, wiecie, dosłownie, to mi rozwaliło wszystko na wielki minus, bo jak zobaczyłem, jak to jest naprawdę fajny pomysł, to powinno być zrobione właśnie po azjatycku, że są strzępki historii my sobie budujemy, ale ten film by trwał 2 godziny, bo jest co budować.
Tak. Dosłownie, dosłownie wprost.
A oni tylko odhaczyli to i nie skupili się na tym, co jest fajne.
Tak.
A w zabawie w ganianego się ten. Ganiali się
Tak.
Łukasz, zgadzasz się?
po tym domu.
Tak, zgadzam się. Mi jeszcze zabrakło trochę, bo fajnie wprowadzają wątek samotnej matki, mi zabrakło tej aktorki, tej postaci w finale tego filmu, że ona się pojawia dosłownie na 5 minut mamy ją na ekranie, no może 10.
Tak. No.
I tak, był potencjał.
Oni tam mieli parę fajnych wątków i potencjał, parę fajnych wątków i pomysłów i oni je wszystkie porzucili, żeby zrobić z tego coś, to będzie właśnie, bo nie mieli pewnie dużego budżetu, to co tak naprawdę zarobi kasę. Odhaczyli to, że jest, nie rozwinęli tego, bo może nie byli pewni, czy jest to dobre i skoncentrowali się na tym, co zwykle, czyli ganianiu się i Zabijaniu po kolei to było bez sensu, nie?
No i właśnie to chciałem usłyszeć, bo ja się dokładnie z wami zgodzę. Uważam, że ten film ma dwie strony, dobrą i złą. I dobra to jest ta cała historia z przeszłości, bo pomysł jest świetny. Ja, żeby go udowodnić, przeprowadzę bardzo fajny test na was, tak?
No.
O.
Bo cała...
Ale nie spoilujemy!
<laughs> Nie, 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 dobra.
Nie, nie spoilujemy, tylko mówię, że historia z przeszłości, czyli background i origin demona jest fajny, jest pomysłowy, jest osadzony w przeszłości, ma psychologiczny wydźwięk, jest strasznie, uzasadnia tą grę.
Mhm.
I teraz wy dokładnie wiecie, dlaczego on się stał tym demonem i tak dalej. A teraz zaraz pytam inne ostatnie kinowe o nawiedzeniach. Powiedz mi, jaki był background demona na przykład z pierwszej obecności, pamiętasz?
Nie.
Z drugiej.
Nie.
Z trzeciej?
A była trzecia?
Była, była.
A background zakonnicy, pamiętasz, dlaczego zakonnica się stała zakonnicą?
<laughs> Była. Nie, nie.
Annabelle, pamiętasz dlaczego?
Nie.
No widzisz, a w ogóle z tych wszystkich opętań ja nie pamiętam ani jednego, pamiętam z kolei właśnie to, co się działo w przyszłości, klaski w szafie i tak dalej, ale zupełnie nie pamiętam, dlaczego ten demon straszył. Tu jest odwrotnie. Mamy na tyle ciekawy pomysł na historię demona, że ja od razu będę zawsze pamiętał ten pomysł, bo on jest świetny. Natomiast zupełnie nie wykorzystali to, co się dzieje w przeszłości, czy to ten, bo rzeczywiście, tak jak ty, Michał, powiedziałeś, na skróty. Wytłumaczyli wszystko przy okazji pamiętnika, nóż znaleźli przypadkiem, bo mieli go znaleźć, same takie demony jak diabeł ex machina, nie?
Tak.
Tak, te sceny z przeszłości są pokazane też tak, żeby tylko pokazać coś, ale nie ma tam żadnych podrządnych elementów, które mu pozwalają widzowi budować historię i zgadywać.
Jeszcze cię spytam o The Boy 2. Ty pamiętasz genezę opętania w The Boy 2 i w ogóle pamiętasz, że tam było opętanie?
Nie oglądam tego szlotu.
A to, okej.
<laughs> Jedynkę tego oglądałem, ale na przykład Shooter pamiętam.
No tak, no bo to jest właśnie.
To właśnie o to chodzi, bo to ktoś może...
Jest mało jest w kinach takich originów demonów, które się zapamiętują, dlaczego się stały mściwe.
No, Frediego też pamiętam, ale nie widziałem 10 lat.
No,
Tak, właśnie, miałem powiedzieć, tego też pamiętasz, tak? I tego też będziesz pamiętał.
Tak, tak.
a w tym filmie jest, no właśnie, jest ciekawy pomysł, zabrakło jakby budżetu i też dalszego pomysłu na jakieś rozwinięcie tych wątków.
Tak, dokładnie.
No mamy jakieś takie, wiesz, początki, ale nie mamy jakiegoś ciekawego rozwinięcia i zakończenia. No i to zakończenie w tym filmie jest zbyt krótkie, bo dosyć szybko dochodzimy do finału i koniec, i koniec, i
Tak. To jest wszystko przyspieszone w tym filmie. No,
No i
koniec.
no.
dobra, to tym wątkiem podsumujcie, jakie się byś daje oceny.
Ja by... No.
Zacznijmy od Michała.
A czy ja miałem bardzo nisko zawieszoną poprzeczkę, bo ja uważałem, że to właśnie będzie ten o jakiejś zabójczej grze, a jak jeszcze są nastolatki zabójcze grze, to już jest tego produkowane dużo.
Tylko to nie wchodzi do dystrybucji kinowej. Ja tak oglądam dużo tych nastolatków na plaży, to pije alkohol, a potem wyciąga jakąś grę z dupy, za przeproszeniem, i to jest wszystko bez sensu. I dlatego miałem bardzo nisko zawieszoną poprzeczkę. I bo powiedział, że to jest przeciętny film, czyli piątka, ale właśnie to aktorstwo mnie zaangażowało, które było fajne. I właśnie od tej pierwszej sceny już mnie ten. I dlatego pociągnę na 6, bo ja się bardzo dobrze bawiłem, ale uwaga, on jest bardzo dobrym filmem na wyjście do kina. Bo jakbym oglądał w domu ten, to bym się tak nie bawił.
Tak, tak.
Byłbym ten, a właśnie to jest taki właśnie na wyluzowanie się, tak naprawdę.
Tak.
Łukasz?
Fajnie się tych aktorów ogląda i ma atmosferę tej historii.
No,
To dwa największe plusy.
ja się bardzo zgadzam z tobą. To jest idealne na wyjście. Ja byłem z wami wczoraj i też się świetnie bawiłem. Wiesz, może jakby był sam, to niżej bym go oceniał. On jest fajnym takim pomysłem na wyjście wieczorem z kumplami czy z przyjaciółmi do kina, żeby się dobrze po prostu bawić, odmurzyć się, że się tak wyrażę. No i po prostu czerpać tą atmosferę z tego filmu. To nie jest wiekopomne arcydzieło, o którym będziemy mówić za 50 lat, nie? Ale taki film na wieczór, do obejrzenia, do pośmiania się też, bo były sceny, które takie były trochę śmieszne, cringe'owe nawet.
Były.
No i też się zgadzam na 6 na 10.
Tak, znaczy jego się dobrze ogląda ogólnie.
Dobra, a to ja się wcielę po prostu w dwie twarze powiem, bo rzeczywiście z punktu widzenia takiego targetu kinowego, to faktycznie jest idealnie skrojony przed popcornowych zdaczy.
Mhm.
I takim powiem, że szósteczkę. Ale ponieważ ja jestem, wiadomo, psychopatą i tak dalej i ja bardzo ten, to obniżę troszeczkę do piąteczki, ale nie z punktu widzenia osoby, które są starymi wyjadaczami horrorowymi.
Okej.
Ale to bardziej dlatego nie, że obiektywnie, tylko dlatego, że ty nie miałeś żadnych oczekiwań. Ja też nie miałem, ale mimo wszystko po kinie zacząłem mieć, w sensie zawiódł wykonanie tak świetnej historii, pomysłem tego demona, tym odhaczaniem standardowych tropów.
Tak.
Jemu zabrakło ze 20 minut. Szkoda, że może wycięli w montażu, nie?
Być
Dlatego nie powiem
Podbudowy.
może.
ani 5, ani 6, tylko powiem dla takich niedzielnych widzów szóstka, dla takich jak my piątka.
Okej.
No tak, no.
Czyli średnio
I na koniec powiem, bo jak już przy promocji, to powiemy o jeszcze jednej rzeczy, tak?
Aha, jasne.
Wiecie o czym?
Tak, o grze.
Tak, dostaliśmy w promocji grę Memory. Nie będę, no, trudno opowiadać o wrażeniach grze, bo wszyscy wiedzą, o czym jest Memory, a trójka sklerotyków raczej dużo wam nie powie. Ale możemy powiedzieć, że ta gra jest bardzo fajnie wydana, bo jest bardzo gruby papier, bardzo ładne rysunki i są odhaczone, zobaczcie, wszystkie gry.
Tak. Tak.
One mają taki bardzo swojski, bo mamy same polskie, nie?
Tak.
A zbijak?
I one są związane z fabułą tej gry.
Tak,
Tak, a
Tego filmu oczywiście.
związany, ale jest bardzo ładny, śliski, gruby papier. Bardzo fajnie jest że tutaj się po prostu odkrywa jako pary tak zwanych gier towarzyskich, które wszyscy graliśmy jako ten. I to wszystko jest przetłumaczone na bardzo polskie warunki, bo nie sądzę, żeby w Stanach grali w kapsle, nie?
Nie.
No więc podsumowując ten wątek, dziękujemy
Tak, super.
Bestfilm za klasyczną, bardzo ładnie wydaną grę.
Ej, ale w ogóle fajnie to, że to są właśnie te swojskie.
Oczywiście Helenka już mi powiedziała, chciała zaraz pograć.
<chuckles> To nie gra, śmiało.
Tak, piszę, że tylko dla dorosłych, ale cóż, faktycznie można spokojnie grać.
<chuckles>
Może oprócz tego karniaki, bo nie będę tłumaczył, o co chodzi.
Tak. Tak.
Ale cała reszta nie jest aż tak straszna, kto nie oglądał filmu, więc można potraktować jako zwykłą zabawę, także polecamy.
Dobra, ja chcę powiedzieć na koniec anegdotę.
Dajesz.
Bo ten film chyba jest dobrym właśnie takim miernikiem widzowie kontra krytycy.
Tak.
Tak naprawdę, bo jak ja wchodzę na wszystkie Rotteny i Filmweby, to wszyscy ci krytycy, tacy, którzy tam mają status krytyka i tak ten, to oceniają na zwykle 4.
Mhm.
3, 4, a widzowie piszą, dają siódemeczki, na Rotten ma 59 czy 58, czyli to szósteczka, tak jakbyśmy powiedzieli, i tak mają widzowie, a krytyków 40, to samo na Filmwebie, ci krytycy filmowi 3, 4, a widzowie mówią, nie no fajnie się bawiłem i tak dalej, to ja się chyba stoję po stronie widzów, bo się bawiłem, dostrzegam te głupoty, które każdy krytyk powinien dostrzec, a jeden szczególnie, czyli bardzo, bardzo źle poprowadzony scenariusz, ale ja, no tak, ale w to tak w horrorach nie boli, ale to, że oni po prostu potencjał totalnie zmarnowali, ale to, co zostało, jest fajną zabawą, tak?
I wtórność.
<laughs>
To ja widziałem
No faktycznie.
No.
jeden z komentarzy na Filmwebie, już nie pomnę jakiego użytkownika, to jakby twórcy z Hollywood zrobili swoją wersję Talk to Me. I to dla mnie to tak wygląda.
A, faktycznie. Faktycznie, bo to, kto mi jednak było tak, takie bardziej niszowe, zrobione przez youtuberów i miało ten sznyt alternatywnego art house'u, a tu mamy
To bym się zgodził z tym komentarzem. Tak. Tak.
Tak, ale wiesz,
klasyczny hollywoodzki zapychacz kinowy, nie?
Tak. Tak.
tak, ale to wszystko jest właśnie też dla młodszych widowni sformatowane pod to, że ma przyciągnąć i tak dalej, to też wiadomo, że inaczej to ten.
Tak, ale tak. I to, jeżeli taki był, właśnie miałem powiedzieć, że
I przyciągnęło, bo widzów było sporo na seansie, nie?
Tak.
jeśli taki był zamiar, to było sformatowane pod zapychanie kin idealnie, bo byliśmy na Ramfieldzie, były prawie pustki, byliśmy na Talk to Me, były prawie pustki, a tu jednak sala była bardziej niż pełna.
Prawie pełno, prawie pełno.
Dwie, nie, znaczy no nie, dwie, znaczy prawie pełna, 2/3 były ten, a to była godzina 15, a nie 20, gdzie na horrory się
Tak.
No, to była tak zwana ta pełna połowa, tak, <laughs> większa
chodzi. Tak.
Tak.
połowa, większa.
Tak, tak, tak. No
Tkanka
Ale no
sporo było
do połowy
właśnie,
ludzi.
pełna była.
ja się mówię do was, nie patrzcie, zobaczcie ile osób, nie, bo byliśmy na innych horrorach i nie było tyle, a teraz to mówię, prawie cała, pełna sala była.
Ej, i zwykle jak chodzę na inne filmy, jakieś takie poważniejsze na Dune, to jestem jedynym, który ma naczosy, nikt nic nie kupuje, żeby nie przeszkadzać i żeby później mu nie mówili, ty mi chrupiesz pod nosem i tak dalej, a tutaj wszyscy sobie chrupali, bo wiedzieli, że to jest właśnie do zabawy film, <laughs> nie?
Tak. Do takiego wejścia do kina.
I fajnie, ja się bawiłem.
Po prostu.
Tak, tak. No, myślę, że spoko.
No i dobra, tym naczosowym akcentem, no właśnie.
<laughs>
Salsa sos był dobry i serowy też był dobry.
Tak.
Tak, i polecamy hamburgery z Pasibusa. Fajny mają zestaw <laughs> kinowy dla takiej trójki.
Tak.
Także no, byli z wami, tak, byli z wami Łukasz,
Wygłodniałych głodomorów. Cześć.
Michał
Cześć.
i połowa Adama, bo cała reszta leży w łóżku i dochodzi do siebie.
Okej.
To jest tylko duch.
Trzymajcie się.
Cześć.
To jest tylko ta.
I oglądajcie dobre horrory,
Tak,
No,
właśnie.
oglądajcie dobry horror.
oglądajcie dobre horrory.
Cześć.
Cześć.
Dziękuję, cześć.